W poprzednim odcinku. Rok! Zdobyłem roka! Nie dziękuję, nie chcę roka. Za dużo roka już jest na YouTubie. Już mi w kieszeni potrzebny rok nie jest. Okej, ludziska, jesteśmy plastycznie na pustyni. O, jestem z tego bardzo dumny. 15, 16, 17, 18, a, 19, a, o, o! Siemano to was, z tej strony Neskot, dzisiaj nowy odcinek z 7 Days to Die, w sumie sami to widzicie. Jest to Alpha 4.1, niedawno wyszła właśnie, w sumie to przedwczoraj wyszła. Nie dodali nic oprócz jakichś tam małych zmian, naprawienia po prostu bugów i tyle, i tak dalej, i tak dalej. Nie, nawet tego nie wypisali na stronie głównej, więc to mnie trochę zdziwiło, czyli to naprawdę nic ważnego było. W dzisiejszym odcinku będziemy kontynuować sobie to, co zaczęliśmy. Ja mam do was taką prośbę, żebyście mi sami napisali w komentarzach, która opcja jest lepsza, a jaka opcja, już wam mówię. Albowiem przewijania nocy. Jak nie mam co robić, tak na przykład w tym wypadku, gdzie nie mam co robić, mogę tylko chodzić i chodzić, albo cholera wie, co ja mogę robić, to ja mam do was pytanie, co ja mogę zrobić? Czy lepiej jest, żebym przewinął to, tak jak robię to zazwyczaj, tak jak robiłem to w ostatnich czterech odcinkach, czy może lepiej, żebym po prostu zrobił to tak jak po prostu. No dobra, to teraz widzimy się na przykład za, nie wiem, no za chwilę, za tą sekundę, co nie? Albo po prostu za chwilę się znowu widzimy. I tutaj po prostu wywalam cały materiał z nocy i wstawiam wam po prostu już dzień. Czy może lepiej, gdybym po prostu przewinął to tak, jak to zawsze robię, gdzie się wygłupiam itp. itd. Które jest według was z tych rzeczy jest lepsze? Dzisiaj jeszcze przewinę. Więc właśnie, za chwilę znowu się usłyszymy. I to będzie przewinięcie, w sensie, że przewinięcie, nie to, że wywalenie połowy materiału, nie. Po prostu zwyczajne przewinięcie. Okej. No, nie. O.
No dobra, ludziska, jestem z powrotem. Widzicie, to jest w sumie dosyć śmieszne, jak ja robię takie mini scenki, w których pokazuję wam to, co ogólnie dzieje się przez tą noc, co ja tutaj się trochę powygłupiam, tutaj trochę potem teguję, trochę tam teguję i tam dalej, i tak dalej, więc nie wiem, wydaje mi się, że to takie coś jest fajne dla was, żeby tak sobie pooglądać, pośmiać się może trochę, a może nie, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dlatego właśnie pytam się was o zdanie, żebyście mi napisali, co wolicie, czy wolicie, żebym robił tak, jak teraz robię, czy wolicie, żebym robił tak jak, nie wiem, żebym nie robił tak jak jeszcze nie, tak jak robiłem, albo nie wiem, jak to powiedzieć. No wiecie, o co mi ogólnie chodzi, prawda? No jeżeli nie wiecie, no to sorry, no ale nie wiem, jak inaczej mogę to powiedzieć. Ogólnie, no, ogólnie napiszcie mi, jak waszym zdaniem powinienem robić te cutscenki, czy jak za cholerę, nie wiem, jak to można nazwać, szczerze mówiąc. O, no dobra, to nieważne. Myślałem, że coś naprawdę groźnego się stało, ale nie, nie stało się nic groźnego tak naprawdę. Dobra, tutaj wolę nie spadać, <laughs> szczerze mówiąc. Spadnę sobie może... Gdzie, jak ja wtedy schodziłem na... <gasps> Już wiem, o matko, jaki epic fail, ja przecież stąd wtedy schodziłem. O kurde, nie gadaj, naprawdę? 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 Tam o schodziłem, prawda? Ja pierdzielę. Ja pierdziu, znaczy, miałem na myśli. O kurde! Dobra. Okej, było blisko zginięcia. Doskoczę tam? W życiu tam nie doskoczę. Aaaa! Dobra, to był epic fail, kolejny epic fail. Tak, kolejny. Okej, no to jeszcze <laughs> raz. Masakra, dobra, sorry. Sorry, ja nie wiedziałem, że ja schodziłem akurat sam. Ja myślałem, że ja schodziłem, zrobiłem takie schodki gdzieś tam po prostu. Gdybym tych zombie nie było, to byłoby o wiele lepiej. Bym się nie wystraszył po pierwsze, a po drugie byłoby o wiele lepiej po prostu, no. W sumie to teraz nie mam nic do stracenia, po prostu pobiegnę sobie tędy o i tyle.
O, prawie spadłem na dół. Wow. Ale by było przerobane. Aaaa! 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 Jezu! Nie wiem, czego się wystraszyłem, ale czegoś się wystraszyłem. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj moje rzeczy. Dobra, mam wszystko, prawda? A! Jezu, ale czegoś się wystraszyłem, ale nie wiem czego. <laughs> Epic fail! No nie, ale naprawdę, czegoś się wystraszyłem, nie wiem czego. Dobra, ja was proszę o po prostu wybranie tamtej opcji i mam nadzieję, że wybierzecie słusznie. Czyli tak jak ja chcę, ale nie powiem jak ja chcę, ja nie powiem, nie. Przecież wam to szczerze mówiąc powiedziałem, że 2 albo 3 razy, więc no, nie jest tak źle. A matko, nie no, naprawdę to było straszne. Nigdy więcej do tej fabryki, nigdy więcej. Chyba że jak będę szedł w jakąś stronę, wtedy tak, wtedy tam do tej fabryki mogę iść. Tak, o, muszę zbudować sobie jeszcze gdzieś dom po drugiej stronie, jakby nie wiem jak to powiedzieć, szczerze mówiąc. Ale po drugiej stronie w sensie, że... Czekajcie, wezmę sobie, bo mi się kończy w ogóle jedzenie. Zauważyłem. A, muszę się trochę najeść czegoś. Pigułek się trochę najem. O. Muszę zrobić sobie dom gdzieś po każdej stronie mapy. Mam dom tutaj, o. Muszę zrobić sobie chałupę w takim razie gdzieś tutaj o, na tych o domkach na przykład. I jedną chałupę tutaj o. Żeby jak gdzieś pójdę, to żeby mieć blisko do każdej z nich. No i tyle, no. Dosyć proste do zrozumienia. A teraz jak wiecie, zrobiłem sobie te takie tam... Czekajcie, bo coś za mną tutaj leci, albo gdzieś przede mną coś leci. Zrobiłem sobie tam w tej podziemi tam jeden domek, tam muszę jeszcze go obstawić troszeczkę. Ogólnie wszystko tutaj jest gdzieś to gówno ten, co tam aż tak wysoko, kurde, nie no bez przesady, naprawdę mi się nie chce aż tam do was strzelać, no kurde, naprawdę. Gdzie mam mojego crossbowa? Tak, mam, dobra, już myślałem, że nie mam. Normalnie to bym strzelił, ale tak to mi się nie chce, nie. Nie chce mi się zmieniać broni, nie, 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 nie. Za dużo z tym zabawy, zdecydowanie. To dom jest tam na dole, o ile dobrze pamiętam, więc tam muszę iść. Tak, wiem, że... <laughs> Wiem, daję sobie z tego sprawę, prawda? Tego nie chcę, nie chcę zbierać... W sumie po co w ogóle są te kamienie? Ja tego nie rozumiem. Nie widzę sensu w tych kamieniach, naprawdę. Nie widzę cholernego sensu. Gdzie? Czy ja się drzesz, cepie? Kość wypadła, z tego mogę zrobić... Mogę z tego coś zrobić? Czekajcie. Bonus hife. To mogę zrobić z tego. Czyli to nie jest jednak mączka kostna, tylko to jest po prostu naostrzona kość, tak jakby, którą pewnie możemy wykorzystać do zrobienia na przykład miecza albo do zrobienia czegoś tam innego, nie wiem jeszcze czego. Ale pewnie niedługo się dowiemy, więc no właśnie, więc zobaczymy. Ty! Ciśnij pieroga! Naprawię sobie broń zaraz. Pokaż mi, co tam miałeś w środku. O, 2 metalu, no proszę, akurat to może mi się przyda. Tak, przyda mi się na pewno do zrobienia jakiegoś tam kilofa albo czegoś tam. Muszę drzewa pozbierać, muszę drewna, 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 dużo drewna pozbierać. Po prostu muszę, nie ma tutaj, nie da się powiedzieć, że nie. Czekajcie, muszę sobie też zrobić patyki, chyba że mam patyki, dobra. To robimy fire axe i będziemy ciąć. Będziemy ciąć drewno. Ciąć drzewo w sumie.
O matko, jest trochę zmęczony, szczerze mówiąc. No. Wow, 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 wow. Gdzie on jest? O, zginął! Aaaa, lol! Dobre, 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 dobre. Muszę mieć jakąś broń tutaj na wszelki wypadek, żeby wiecie, że jak mnie właśnie tak na przykład tak coś zaskoczy, no to wtedy miał czym się chronić. Gdzieś tu znowu coś do mnie leci, ale nie słyszę. Znaczy, słyszę gdzie, ale nie widzę go. I tyle. Kolejne drzewo. Największe drzewa, będziemy brać to drzewo w takim razie. Ale dobrze zginął, kurde, nie wiedziałem, że da się przez drzewo zabić jakiegoś zombiaka na przykład. No okej, ja rozumiem, że ja mogę zginąć, ale że w zombie? Myślałem, że one są tak bardziej, no wiecie, nieśmiertelne, jeżeli chodzi o pułapki z zewnątrz niż człowiek po prostu. Jeszcze jeden raz. O. Okej. Ale będzie drewna, normalnie już tyle zebrałem. Nie, z tego naprawdę sporo wypada z tego drzewa. To mnie naprawdę dziwi, że z tego naprawdę tak sporo wypada. Weźmy sobie jeszcze jedno jakieś tam. O, te dwa, albo nie, tego i... No tak, w sumie te dwa możemy wziąć, czemu nie? Wtedy chyba będziemy mieli wystarczająco. Zaraz wam... W sumie wy się pewnie domyślacie, co ja już próbuję, co ja będę próbował z tego zrobić. A! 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 O matko, o kurde! Dlaczego ty możesz biegać? Dlaczego ty możesz biegać? To nie było w planach, że ty możesz biegać, naprawdę. To nie było planowane. Cholera jasna. O, rera, wystraszyłem się naprawdę. Okej. Reload, guy, reload, man, znaczy się. Dobra, a teraz pożałujecie, że tutaj jesteście cepy wy, które mnie... O kurde! Nie no, bez przesady, ja tylko żartowałem, ja cię nie mogę. Jaki niemiły. Od razu się robi. Wystarczy mu tylko coś powiedzieć, to on od razu się czepia wszystkiego. Okej, mamy drewno, ludziska. Jest git. Jest po prostu gites majones i 3/4. Uuuu! O kurde, dobra, było blisko. Okej, jeszcze tutaj o widzę dwa. Czemu on przeładowywuje od razu?
Dobra, nie, ciśniemy teraz w takim razie. Jeszcze samochód sprawdzimy. Dobra, nie ma tutaj nic. W takim razie ciśniemy do naszego domku, który jest tutaj. O, już za chwilkę go zobaczymy. Okej. I za chwilę jeszcze będziemy musieli trochę pobudować i będzie mi się wydaje git. Jeszcze mogę zwiedzić w sumie... Nie, już nie będę zwiedzał. Na razie póki co wybuduję to, co ja tutaj chcę wybudować, tak w ogóle. Moje drewno, gdzie ono jest? Gdzie jest moje drewno? Tutaj jest drewno i pewnie to jest jeszcze, tak, to jest jeszcze drewno. Okej, ja nie widzę, bo mi tutaj kamera zasłania, od razu mówię. Żebyście wiedzieli po prostu. Dobra, zanim jeszcze cokolwiek tutaj zrobię, może ja się schowam. Nie, dobra, nie będę się chował w sumie, nie, nie. Taki to ja nie będę. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Nie, cholera, co ja robię? Muszę zrobić najpierw inaczej. Ty, wszystko na Teo. Które to jest? Wooden Spikes. Zrobimy ze wszystkiego 15 ich zrobimy, a resztę wywalimy patyków. Weźmy za arrow, wymieńmy. I zanim jeszcze to zbudujemy, to ja jeszcze wybuduję, znaczy wezmę sobie, zrobię tego 148. I wybuduję sobie tutaj taki mały jakby domek, który będzie chronił mnie przed wszelkimi zombiami, jak będę próbował wyjść. Tak jak zrobiłem na przykład na survivalu, nie wiem, czy pamiętacie, na live'ie. Tak samo zrobiłem praktycznie na live'ie. Z tym o. Zrobiłem taki jakby domek, który mnie tutaj chronił przed zombiami. I on chronił mnie i ja byłem fajny wtedy, jak on mnie chronił, wiecie. No to ogólnie mi chodzi, no. Więc zobaczymy, jak mi to teraz wyjdzie. Czy wyjdzie mi tak samo, czy wyjdzie mi może trochę inaczej, czy może lepiej nawet. Tylko że nie mam tak dużo jednak drewna, jakbym chciał, żeby było, więc może być trochę trudniej to zbudować. Ale no zobaczymy, no po to właśnie buduję, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądało, prawda? Prawda. Tutaj nie musiałem budować, szczerze mówiąc, zrobię tylko sobie taki mały trik tutaj. Bo wiecie, bo zombie nie mogą skakać na 3 piętra, tak mi się wydaje, chociaż nie jestem naprawdę pewien, wiecie. Ale tego się za chwilę dowiemy, więc zrobię na razie póki co tylko tak o. A tutaj w środku po prostu obstawię kolcami, żeby jeżeli nawet się tutaj dostaną, to żeby miały nauczkę, prawda? Że tutaj się dostały. Po prostu. Opa, dobra. Powiedzmy, że tutaj to jest na razie gotowe. Jeszcze zrobię sobie troszeczkę z reszty w sumie mogę, nie, to będzie trochę za dużo. Z tego zrobię sobie to, z tego zrobię patyki, a z tego zrobię te patyki. I teraz zrobię sobie... Fuck, czekajcie, bo już idzie tutaj do mnie jakiś, tam nie widzę. Okej. Wooden spikes. Robimy, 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 robimy. Może zrobię sobie wszyscy tak ogólnie tyle, ile będę chciał. Czyli no i tyle, ile będę mógł w sumie. Szczerze mówiąc, dobra. Mamy tego sporo, wystarczy, mam nadzieję. Jeszcze zostało mi trochę drewna. No ja wiem, kurde, no, że tak trochę patrzę dziwacznie, ale ogólnie no tak to już jest, tak jak się nie widzi ekranu, prawda? Nie tak się robiło, tak się... Nie pamiętam, jak to się robiło, czekajcie. To było...
Nie pamiętam, jak to się do cholery nazywało. Wiecie, to takie dziwne. To o to. Właśnie, o to mi właśnie chodzi. O kurde, aha, bo tutaj mam tyle tego. Dobra, czekajcie, ja się wystraszyłem. Okej. Jeszcze raz. Powiedzmy, że zrobię. No kurde, dlaczego to tak dziwacznie robi? O, dobra, 40, dobra, może być w sumie, może wystarczy. Okej, oni się zbliżają, widzę. No dobra, to teraz obstawimy, może czekajcie, może jednak obstawimy trochę. Mogę na tym postawić, na kolcach? Naprawdę? Nie, dobra. Może jednak zrobimy trochę inaczej, wiecie? Może zrobimy trochę inaczej. Może tutaj włożę te duże kolce, tak na wszelki wypadek. Okej. A w środku tutaj obstawię tymi małymi. No nawet tutaj nie mogą wskoczyć, a tylko tak na wiecie, na wszelki wypadek, żeby było. A już próbuję się dostać do cholery jasnej. Czekajcie, zombie, jeszcze nie skończyłem budować na dodatek, no. Dajcie mi chociaż chwilę od was odpocząć, do cholery jasnej, Jezu. Dobra, się chciały zbliżyć normalnie, no niemiłe te zombie dzisiaj jak... Nie wiem co. Okej. Wow! Jezu! Ale bez ja się wystraszyłem. Dobra, reload. I gdzie jest reszta? Tutaj są moje kolce. Okej, czyli bierzemy kolce potem. Na następny przycisk mamy te drugie kolce. Tak, tak. No dobra, to budujemy. O matko, no zombie mi tentegowały, no. Zajmują mi przestrzeń, że tak powiem. O, ty w dupę, serio? Ja pierdziu. To jest tak podwójne tutaj jakby. Czy jakby, no po prostu zrobię takie podwójne i tyle. Okej, jeszcze póki co są daleko. <laughs> Jeszcze mam chwilkę czasu. Nie jest tak źle. Już, już. Okej. Fuck, postawiłem na sobie.
Dawaj. Ha, no dobra, to jest trochę dziwne, trochę dziwne, trochę dziwne, bardzo nawet trochę dziwne. Czyli, że nie mogę postawić tak, jakbym chciał, żebym postawić. Czyli muszę tutaj wybudować po prostu. O, no pro, nie no, genialnie, genialnie wygląda, genialnie, nie da się powiedzieć, że nie. Okej. Dobra, za chwilę będziemy się już musieli schować, niestety. Ale sporo wybudowaliśmy, no nie da się powiedzieć, że nie. O, koniec. No dobra. To jeszcze wybuduję sobie tutaj trochę kolców, żeby były. Tak, albo nie, czekajcie, jednak nie. Wezmę, po prostu zrobię jeszcze trochę tego. No, tyle ile miałem, tyle, na tyle mi starczyło, no i jest git. Niestety nie będę mógł zostawić już tego tymi wszystkimi innymi rzeczami, więc tutaj to jest jedyny minus, ale walić to, szczerze mówiąc, wiecie. O kurde, dobra, wystraszyłem się. Już koniec? Nie, tutaj na ostatnim było, dobra. Dobra, no to lecimy w takim razie do domu. O kuźwa! Jezu, dobra, to była moja wina, to była moja wina, to była moja wina. A tutaj mogę sobie zostawić, dobra. Jeszcze tylko zrobimy sobie w takim razie tutaj o to o, to o. A resztę już chyba... Nie, dobra, jeszcze nie. Jeszcze muszę zrobić w takim razie metalowe drzwi. O ile one wiem, że tutaj gdzieś są... Czy nie mogę tego niestety zrobić? Czy jak to działa? Nie mogę zrobić z normalnego metalu drzwi, czy... A, chyba jednak nie. Nie wiem, to nie są drzwi, to na pewno nie są drzwi. A jest, door metal hard door, dobra. Czy to są drzwi do cholery? Tak, to są drzwi, dobra, no to jest git. Okidoki, to ja postawiłem dwa. O ile dobrze pamiętam, tak, dobra, to tego w sumie nie muszę rozwalać, a rozwalę sobie, o. No! Genialnie zrobione po prostu, genialnie, genialnie, genialnie. Mamy własną chałupę, że tak powiem, bo mamy w sumie własną chałupę. Tutaj zrobimy sobie zaraz jeszcze schody, genialne schody. Z jakiegoś, nie wiem jeszcze z czego, ale zrobimy sobie schody. Trochę przesunę wam kamerę na górę. O taką, może o taką. Schody możemy zrobić sobie z czegokolwiek. W sumie ile my już nagrywamy? 28, dobra. Znaczy dla was to będzie trochę mniej, ale doszliśmy do nocy, więc nie jest wcale tak źle.
Więc możemy zacząć w sumie kopać. Tylko jedyny tutaj problem będzie z jedzeniem. Muszę iść pozbierać na farmie jakiejś kukurydzę, zrobić z niej chleb. Dużo chleba. Dużo kukurydzy zebrać i dużo wody na dodatek też. Więc no to będzie ten jedyny taki problem, że tak powiem, z tą wodą. A reszta to jakoś się tam inaczej kiedyś tam zrobi. Póki co zostawię sobie jeszcze tutaj to wszystko, żeby one mi się przypadkiem nie wbiły. No i dobra, i mamy domek, mamy piękny domek, mamy też tutaj nasz śpiwór kochany. Póki co postawimy go sobie tutaj na ziemi. No. No i w następnym odcinku będziemy kopać, będziemy sprawdzać, co my tutaj mamy w ogóle w tej naszej kopalni, że tak powiem, więc no. Więc na razie się z wami żegnam. Na razie, cześć i pa i do następnego razu. Psz.